Witam serdecznie w kolejnym odcinku Matiz z salonu. W moje ręce wpadło tutaj trzy pisma, które jeszcze nie miałem. Tutaj zaraz pokażę też, co jest w nich w środku. One mi się przydadzą do zrobienia mojego kompendium wiedzy o Matizie, bo takie właśnie mam zamiar wydać. Kompendium wiedzy, rynek włoski też i tutaj właśnie zacząłem kupować rzeczy z rynku włoskiego, jakąś gazetę, jakieś wiadomości, bo tam właśnie jest. Ok, ale teraz przenieśmy się w stronę takich prac manualnych. W ostatnim odcinku przywiozłem taką blaszkę i dzisiaj ją postaramy się założyć, więc to wszystko, co w tych gazetach jest, to po głównym filmie. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku będę odnawiał tą rzecz, którą wziąłem z tego Matiza ostatniego. I jak się okazuje, nie jest to czarne, ale oliwkowe w oryginale. Tutaj już widać, ten kolor został pod śrubą po prostu utrzymał się i nie był to czarny. Ja tutaj mówiłem koledze, który to mi pokazał i ja się myliłem. To wszystko jest zapomniane przeze mnie po prostu. Myślałem, że to jest było czarne, a to się okazało oliwkowe. No i na taki kolor znowu to pomaluję. Ogólnie oczyszczam to takim prostym narzędziem, czyli szczotką na wiertarce. No i jestem po pierwszym takim drobnym szlifie, proszę Państwa. Zeszlifowałem tutaj w tych jeszcze zakamarkach, to wezmę pilniczka małego i tu podrobię, ale tak to ładnie to wszystko. Nie ma żadnych dołków, więc to będzie ładnie wyglądało. Udało się to wyczyścić w miarę, trochę w zakamarkach tam jeszcze jest, ale to doszlifuję troszkę, doszlifuję zaraz papierkiem. No i benzyną ekstrakcyjną to odtłuszczę, no i będzie malowane. Zobaczę, jaki ten kolor dobrał mi ten gościu. No i zobaczymy, ile to będzie schło też. Może w tym odcinku jeszcze to zamontuję. I ta część będzie tutaj, o, właśnie w ten sposób zamontowana. Ona jest pod tą śrubą z nakrętką i pod zaworkiem PCV.
Już jest to otłuszczone, tutaj jakąś użyłem benzynę ekstrakcyjną i zaraz to będę próbno warstwy robił farbki. Wypróbuję zaraz na tym takim ala plastiku, jaki to jest kolor tej farby. I proszę Państwa, to jakieś nieporozumienie. Miało być to oliwkowe, a jest jakieś takie, niby to jest, ale zobaczę, może to po drugim, no na razie to jest takie w brąz wchodzi nawet. Trzeba patrzeć. No niby to jest troszeczkę takie, ale chyba mi o takie do końca o takie coś nie chodziło. Miało być w kolorze tych śrubek, ale to nic. Zobaczymy efekt końcowy po wyschnięciu i tak dalej. Nic od razu. Powoli już tam daję warstwy. To jest pierwsza tutaj. Jest, no rzeczywiście ten kolor, proszę Państwa, po wyschnięciu zaczyna być taki oliwkowy. Wszystko się zgadza. Jednak jestem zadowolony z tego koloru, proszę Państwa, bo miał być on taki jak tutaj i on jest taki jak tutaj. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale on jest. Wszystko jest w porządku. Oliwka jest taka wojskowa, można powiedzieć, wojskowy kolor. Tak patrzę teraz, do czego to mogło tak bardzo służyć. I to po prostu podnosi ten przewód i on nie dotyka tak bardzo do pokrywy zaworów. No wiadomo, w jakiej temperaturze ona jest przy jeździe i dlatego tak to jest jednak sprytnie było pomyślane. Może i dobrze. Także proszę Państwa, no to cieszę się, że będę miał to założone, bo zobaczcie, jednak to idzie w górę, jak to będzie.
I część zamontowana. No to jest bardzo proste. Prosty montaż, bo i nie bójmy się odkręcać tej śruby, bo nic tu tam nam nie opada. I proszę Państwa, powiem Wam tak, dwie rzeczy. Po pierwsze, dlaczego tego nie mają te Matizy? Ponieważ te zaworki, one się psują. Psują się, taka jest tam kuleczka i ona jak lata już i on tak brzęczy inaczej, po prostu zaczyna brzęczeć, to on jest zepsuty. Dlaczego to ginie? Bo kiedy przychodzi do wymiany tego zaworka, po prostu tą część trzeba odkręcić. Oni odkręcają. Ona z reguły jest brzydka i jest no już nie montowana z powrotem. Nikt o to nie ma jakiejś pretensji. I dlatego tak mało Matizów ma. Ten kolor mi bardzo fajnie wyszedł. Jestem bardzo zadowolony. Taki, jaki powinien być. Tutaj to samo, ten uchwyt silnika też jest w tym kolorze. I tylko no wiadomo, że to już jest tutaj, to już jest starszy kolor. Tutaj dopiero co pomalowane, więc super. To tutaj ze strony silnika to już wszystko. Teraz jeszcze przeniesiemy się do kabiny. Tam pokażę gazetki, które na wstępie wspomniałem. Pora na przedstawienie to, co jest w tej gazecie. Tutaj może to wszystko w ten sposób. Automobilizmo, Prova Matiz. Teraz o tyle jest dobrze, że można to wszystko w Google wsadzić i ładnie wszystkie wiadomości są przetłumaczone, nie trzeba szukać znajomych. Polecam tą gazetę, jeśli ktoś zbiera jakieś prospekty, bajery o Matizie, to tutaj tu są bardzo ładne zdjęcia, informacje, to wtedy sobie przeczytamy. Interesują mnie te rzeczy, bo można się dowiedzieć, inaczej były nazywane Matizy we Włoszech. Były jakieś planety, City, no po prostu miały inne nazwy, tak jak u nas Life i tak jak widać, one były SE i tutaj Planet były gdzie indziej oznaczane, więc tutaj będzie ciekawostka do opisu. No i wiadomo, że Matiz koreański, ale wywodzi się Z Włoch, to właściwie włoski projekt, no to już nie trzeba powtarzać, aczkolwiek to w gazetce mojej będzie wspomniane, bo no, historii nie można zmieniać, ona jest taka sama, więc wszędzie będzie o słynnym Giugiaro, o projekcie. Jeśli chcemy to napisać w jednej części, to również to musi być wymienione. Tak samo jak i wymiary, nie można zmienić Matiza i podawać innych wymiarów, więc takie wiadomości się powtórzą, ale w tym moim magazynie będzie dużo wywiadów, dużo pozycji, dużo zdjęć, będą wywiady z użytkownikami. Teraz przechodzimy do tutaj auto dziś i jutro. Jest to listopad 98, więc właściwie początek montażu. Tutaj mamy już na okładce malutkiego Daewoo Matiz. I zajrzyjmy, co tu jest na stronie. Mamy tutaj Daewoo Lanos i Daewoo Matiz 53 oraz 20. No to zajrzyjmy najpierw na 20 stronę. No i proszę bardzo, jest taki obszerny artykuł. Spójrz mi w oczy małe. Jest to artykuł, no tutaj kilka skrzynek jest w bagażniku. Tu muszę zobaczyć, czy jest, to zobaczę przy lupce w pomniejszeniu, czy jest moja blaszka. W każdym razie to jest taki artykuł i on jest dwustronny i to jest rzecz, która właściwie wiadomości z Korei, bo wątpię, żeby to był już na testach Matiz. I została nam jeszcze autotechnika motoryzacyjna, też wrzesień, to już kompletnie przed zapowiedzią Matiza. Wrzesień 98. I gdzie ten Matiz jest? No to szybciutko musimy przelecieć. O, jest tutaj od razu. Następca Tico. To wiadomo. No ale tutaj to wszystkie wiadomości były to, co im z Korei przyszło. I też sporo. No i też będę jakieś wnioski wyciągał do swojego artykułu, do swojego magazynu. Przeczytam, zinterpretuję to jakoś inaczej. Przecież nie mogę dosłownie zerżnąć tego artykułu. W każdym razie te wiadomości, które są zawarte w tych gazetach, zinterpretuję to na swój sposób, mając na uwadze, fakty muszą się zgadzać. Tu też jest silnik, więc też lupkę wezmę.
I będę próbował dopatrzeć się tej blaszki. Później zobaczymy, jak to tam wygląda. Ok, proszę Państwa. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się jeszcze w pełni lata, wypoczywajcie. Ja wracam już sobie niedługo, ale jeszcze będę miał czasu trochę z tydzień do tego, aby coś porobić przy Matizie. Ok, dobra, nie przedłużam, trzymajcie się, oglądajcie, wspomagajcie kanał, zasubskrybujcie. Cześć.